Drodzy bracia i siostry, zebraliśmy się u kresu tego dnia, który Pan nam dał. Za nami morze godziny pracy, ci, którzy pracowali dzisiaj. Godziny trudu, radości i wyzwań. Być może nieśliśmy ciężary, które zmęczyły nasze ciała i umysły. Może doświadczyliśmy chwil łaski, za które serca nasze są wdzięczne. Teraz, gdy zapada zmrok i cichnie zgiełk dnia, czas zatrzymać się w ciszy przed Panem. Czas oddać Mu wszystko, nasze zmęczenie i naszą wdzięczność, nasze troski i nasze nadzieje. Noc, którą Bóg stworzył, jest czasem odnowy, jest darem spokoju dla zmęczonych wędrowców. W jej ciszy możemy usłyszeć szept Bożej miłości, która nigdy nie śpi i zawsze nad nami czuwa. Przyjmijmy więc ufnością to błogosławieństwo na nadchodzącą noc. Bracia i siostry, niech ten wieczór przyniesie wam pokój w sercach i ukojenie zmęczonych ciał. Niech Bóg pobłogosławi waszym domom i otuli was płaszczem swojej opieki, gdy zapada noc. Niech wszystkie troski dnia oddacie w Jego ręce, a wasze umysły odnajdą ciszę i wytchnienie. Niech sen wasz będzie głęboki i regenerujący. Niech przyjdą sny pełne nadziei i światła. Niech aniołowie czuwają nad waszym spoczynkiem, a Boża miłość strzeże was i wszystkich bliskich przez całą noc. Obudźcie się jutro odnowieni na siłach, gotowi z radością przyjąć nowy dzień. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Spokojnej nocy. Śpijcie dobrze i śnijcie piękne sny. Posłuchajcie jeszcze pieśni na dobranoc.
Boże mój, w ciszy trwam, Twoja miłość jak ocean, głębia serca wieczny stan. Boże, Twoja miłość moim życiem, Twoja miłość moim dniem, w niej odnajduję wszystko, czym jestem.
W mroku nocy światłość daj.
Twoje dłonie mój bezpieczny raj.
Każdy krok Twój wieczny znak.
Boże, Twoja miłość moim życiem, Twoja miłość moim snem, w niej odnajduję wszystko, czym jestem. Niech echo Twej miłości brzmi w duszy mej na wieki dni. Niech każdy szept Twój wiatrem tchnie. Boże, Twoja miłość moim życiem, Twoja miłość moim snem, w niej odnajduję wszystko, czym jestem.